Dzień dobry wszystkim, witajcie w nowym odcinku z MZK Chojnic. W dzisiejszym odcinku jedziemy linią 130, kierunek Dworzec PKP. Mamy dzisiaj gościa. Tutaj sobie siedzi, na pierwszym miejscu jest to Wertuhr. Niestety nie ma go dzisiaj na kanale głosowym, bo jest chory. Życzę Ci jeszcze raz powrotu do zdrowia. No i tak, dzisiaj będą zapowiedzi. Inspirację wziąłem od Mikchrupa, który w swoim ostatnim odcinku też miał zapowiedzi, więc mam nadzieję, że nie będzie zły. Ale no dobra, ja już więcej nie przedłużam i zaczynamy. Następny przystanek Inowrocławska Falenty. Przystanek Inowrocławska Falenty. Następny przystanek Rondo Żołnierzy Wyklętych. Przystanek Rondo Żołnierzy Wyklętych. Następny przystanek Staromiejska. Przystanek Staromiejska.
Następny przystanek Zamkowa. Przystanek Zamkowa. Następny przystanek Rynek Główny. Przystanek Rynek Główny. O kurde, zapomniałem powiedzieć ten zapowiedzi. Dobrze, nic się nie stało, już ten sobie przystanek podaruję. Załóżmy, że była lekka awaria. <laughs> No wyłącz ten kierunkowskaz.
Dobra, odjeżdżamy. Następny przystanek Obrońców Westerplatte. Przystanek Obrońców Westerplatte. Następny przystanek Magazynowa, Dworzec PKP. Przystanek Magazynowa, Dworzec PKP. Następny przystanek Szklarska. Przystanek na żądanie. O kurczę, obtarłem trochę autobus o znak. A to tam nic nie szkodzi. Jest dobrze. Nie wybuchnie przecież autobus. <laughs> Przystanek Szklarska. Przystanek na żądanie.
Następny przystanek Dworzec PKP. Przystanek Dworzec PKP. Przystanek końcowy. Prosimy o opuszczenie pojazdu. Dobra. Jeśli dotarliście do końca, to wam bardzo dziękuję. No i ja już będę kończyć. To jest wszystko na dzisiejszy odcinek. I życzę wam miłego dnia albo wieczorku. Na razie.